Dzisiaj jesteśmy tutaj w Supraślu przed Domem Ludowym. Trwa właśnie ćwiczenie dotyczące takiego epizodu w zakresie ochrony zabytków. Ten obiekt został oznakowany takimi międzynarodowymi symbolami, które oznaczają, że to są zabytki i zgodnie z obowiązującymi konwencjami, szczególnie konwencją haską, powinny być pod ochroną w przypadku różnego rodzaju zagrożeń, nawet tych zagrożeń związanych z jakimiś działaniami wojennymi. Takich działań na terenie naszego województwa mamy w kilku miejscowościach, między innymi w Supraślu i mam nadzieję, że też ćwiczenie, które zostało przeprowadzone, później będzie przeanalizowane i będzie też stanowiło nie dość, że taki asumpt do oceny, jak one przebiegały, to również być może będą jakieś kolejne wnioski, żeby te plany, a później działania były jeszcze bardziej sprawniejsze.
Jesteśmy przed Domem Ludowym, obiektem, który powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. W tym mniej więcej okresie, kiedy profesor Jan Zachwatowicz w, w cerkwi Zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie od lat jeszcze końca lat dwudziestych po lata trzydzieste konserwowali wraz z żoną Marią zabytkowe wnętrza, obiekty zabytkowe w cerkwi Zwiastowania. Pan profesor Zachwatowicz jako generalny konserwator zabytków był w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku w Hadze i uczestniczył tam w, jako generalny konserwator zabytków w konferencji O N Z i na tej konferencji stworzono dokument, który właśnie opisywał kwestię ochrony, zabezpieczenia zabytków na wypadek wojny. I to właśnie profesor Jan Zachwatowicz, związany z Supraślem, z konserwacją cerkwi, jako generalny konserwator zabytków, wymyślił ten właśnie znak, który ma międzynarodową terminologię Blue Shield, czyli niebieska tarcza. Niebieska tarcza, która symbolizuje zabytki, czyli obiekty wartościowe dla naszej cywilizacji, dla ludzkości. Te ćwiczenia są po to, aby chronić te nasze najcenniejsze obiekty, które są świadkami naszych czasów, czasów naszych poprzedników i które nas ubogacają. I, i, a te tarcze niech chronią te, te nasze wspaniałości przed zniszczeniem.